Już mam z tej strony Natanus z Minecraft i dzisiaj nagrywamy odcinek z Paintballem. Jak właśnie będziemy dzisiaj robić... Co będziemy robić dzisiaj, Paintball?
Dawali bany za nich, bo ma Robuxy się.
Ej!
No mam admina, słuchajcie. Kupiłem sobie admina.
Pokaż,
No mam premium, słuchajcie, kupiłem na przykład A, napiszmy. Mam premium. Premium Natanus.
Ej, zapomnieliście, że ja jestem
I jest z nami Oliwier, i Oliwier jest z nami. Siemanko, powiedz.
ja niestety muszę popełnić błąd, bo nie napisałem.
Dlaczego? Przy odcinku tak nie rób.
Ale czyli to.
Gdzieś chaty.
O. Dobra, ty dawaj bany tym ludziom.
Ja na najwyższym...
Dobra, bana dajemy. Nie, bo jeszcze nie mogę, bo muszę chatę wybudować.
Jakieś nubki mi zabrali miejsce.
Daj!
Albo dobra, dajmy im.
Aj, da.
Wszystkich dawaj.
Da. Zabrać mu moje miejsce.
Dobra, ta się zawiesiła już. Powinna je sama chodzić, bo już jej dałem bana.
Dobra, bierzemy śpiwór.
Ja na swoim miejscu.
I dobra.
Dobra, banek dany. Ona tylko cały dziś strzela, więc za chwilę powinna dostać. Że powinno ją wywalić.
Dobra więc.
Te pewnie tylko wyskoczą.
Ej, czekaj, zaczekaj za mną.
Nie, ja jadę wypełniać mój biznes.
Jakiś nubek to chłop sobie jest. W ogóle ma dużo tego. Aha. A jest taki wybuchający, taki słaby to jest.
No cóż, widzowie.
Zabieramy. Zabieramy.
Co? Kto okrada bank?
Ja nie.
Nie.
Ja jestem koło banku.
No cóż, teraz ten, kto okrada, żałuje za swoje grzechy.
Kurde, ja ich gonię.
W ogóle ludzie mają otwarte domy. <laughs> Ja im obrabowuję chatę.
Proszę mnie nie obrabowywać chaty.
Dobra, ale tutaj nubki mieszkają, a nie zamknęli swojego domu.
Jak ten czas szybko leci, już odcinek trwa 2 minuty. Nie 3 prawie.
Ile?
3 i minuty prawie trwa.
Ta baba chce ze mną selfie jedna.
A.
Odmów.
A to daj mi widzom selfiaczka.
Nie, nie Natan?
300%. No, dajmy im. Dobra. I zasubskrybujcie mój kanał, bo zapomniałem o tym. Zalajkujcie, żeby czerwony przycisk zamienił się na szary. I zalajkujcie kanał Paintballa.
Tak, Paintball.
I zasubskrybujcie jego kanał.
I mój, zapomniałem.
Polo daj.
Ale ty nie masz filmów.
To ja?
A jak jest kanał bez filmów, to cię nie znajdą.
Nieprawda, bo ja już mam filmy.
Ej, go akurat znajdą Oli i Games.
Oli Games?
Tak.
Dobra, no to zasubskrybujcie jeszcze Oli Games, nie?
To jest obowiązek, jeżeli chcecie zostać prosakami.
Nieprawda.
Czym?
Ale i gamę.
Cześć Paintball. Ta stąd zbanujmy.
Ja sobie zmienię nazwę, bo Szymon mi.
To jest diabeł! Diabeł! Trzeba ją zbanować.
Paintball mi tak wychodzi z tego serwera, bo mi zabierają te.
Ej, zbanowałem ją. Szymon, zbanowałem kobietę. Znaczy nie Szymon, tylko Paintball, Paintball.
Idę do.
Moje imię już jest niedawno założyłem, jest coraz bardziej znane.
Paintball mi zrobił kanał i on jakby zrobił jakiś nubski kanał.
No.
Tak, Nubski? Nubski jest to. Zrobiłem Zrobiłem.
Ej, buduję dom premium.
Ej, może dajmy nowy odcinek, dajemy.
Po prostu mi z Jailbreaka.
Nie, niech będzie jeszcze do 6 minut.
A, dobra.
Dobrze, jakiś dom premium. Dobra, jak będzie to. Mamy chatkę. No cóż, czas zbudować basen.
Kurde!
O, ja cię banuję. Co chcesz, co, kobito? A może cię ręce podnieść, co? Ta diablica, nie no.
Daj mi romantę.
Ja? Już zbanowałem jedną.
Ale daj mi romantę.
A gdzie jesteś? W domu swoim?
Za tobą, za tobą.
A czemu ja?
Ej,
Dasz romantę?
Proszę.
Dzięki. To ci też dam romantę.
To dawaj.
Proszę.
Dzięki. Chodź do mojego skromnego domu. Tu mam. To jest premium oczywiście.
Właśnie.
Co? Jak ona mi wysadziła dom, to ja banuję na całe życie. Banuję cię.
Drzwi otwórz, dzięki.
Zbanowana! <laughs>
Haha.
Zbanowana na całe życie, wiesz?
O.
Na całe życie! W końcu mamy admina.
No właśnie.
Więc mogę robić, co chcę, nie?
O.
A wiesz, co mam? Wiesz, co mam?
Co?
Windę.
No.
Wysadziła safe! Jak dobrze, że jej dam tego bana.
Właśnie. Pamiętaj, że bank należy do mnie w Brookhaven.
No, ale wiesz co? Dobra, widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia wszystkim.
Tak może Pa.
Zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie i trzymajcie się i paintballa, zalajkujcie i trzymajcie się, do zobaczenia wszystkim. Cześć!